Punkcie A zapisać W i ilu elementowe wariacje, wariacje trzyelementowe, czyli tutaj trójeczka, ilu elementowy zbiór dziewięcioelementowy, albo reguła mnożenia, albo tutaj ten drugi sposób, to jest pięćset dwanaście. No i tym drugą, czyli siedem do potęgi trzeciej, trzysta czterdzieści, ale na pierwszym miejscu mam do wyboru nie osiem cyfr, tylko siedem, bo nie mogę mieć na tym miejscu tak samo na dziesięć sposobów i na tym miejscu tak samo na dziesięć sposobów, czyli mam dziesięć też na dziesięć. No i ostatnią cyfrą jest siódemka, czyli na jeden sposób mogę wybrać cyfrę jedności. No i mam dziewięć razy dziesięć. K to jest liczba elementów wariacji, N to jest liczba elementów. Odpowiedź można też słownie, że większa jest liczba dwuelementowych.